Święta o Matko Boża módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus Święta Maryjo Matko Boża módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen A ojcze i Nowi dohabić temu jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz o nasze grzechy, zachowaj nas o rodzinie piekielnego, wszystkie dusze do nieba i pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, cienie ukoronowanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Lewa naszego poprzedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Marjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bódź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Marjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Marii, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławioność Ty między niewiastami.